Do matury zostało 213 dni, a ja Was zapraszam na study vloga. Zaczęłam naukę od obejrzenia filmiku od Ani od biologii na temat lipidów. W międzyczasie zrobiłam fiszki i teraz się ich uczę, jak widać. Oprócz tego korzystam właśnie z tego vademecum z Nowej Ery oraz ze zbioru Kolińskiego. Swoją drogą, ostatnio kupiłam tablicę suchościeralną i to ma potencjał do nauki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tutaj powtarzam sobie teorię z budowy atomu z kursu Chemia zrozum to. Mam zapowiedziany duży sprawdzian powtórkowy w szkole, więc przydałoby się już zacząć uczyć. I na koniec dnia trochę zadań z matematyki. Witam serdecznie w nowym dniu. Zaczęłam od zadań z chemii, z budowy atomu. Dzień wcześniej robiłam teorię, więc wzięłam się teraz za zadania. Generalnie jestem zadowolona z tego, jak mi idzie ta budowa atomu. Raczej wszystko ogarniam i jak robię błędy, to są takie typu nie doczytam polecenia, ale generalnie wiem, co robić i jak tam wszystko działa, więc myślę, że jest okej. I na koniec znowu matematyka. Zrobiłam tam chyba z 30 zadań, więc serio jestem dumna z siebie, bo myślałam, że do tego w końcu nie usiądę. I to by było na tyle. Bajo jajo!